Adam Roguski, prosto z parkietu. Dzień dobry. Rosną stopy procentowe, rosną ceny mieszkań, rosną koszty wykonawstwa, a korektę widzimy, jeśli chodzi o liczbę sprzedanych mieszkań, rozpoczynanych inwestycji, ale także notowania deweloperów giełdowych. Dokąd zmierza mieszkaniówka w Polsce? Zapraszam na rozmowę z Wojciechem Matysiakiem, szefem działu analiz nieruchomości w PKO BP. Zacznijmy rozmowę o mieszkaniówce od otoczenia makro, bo oczywiście ostatnie lata to bardzo niskie stopy procentowe, co zapewniało duży popyt na mieszkania. No i w ostatnim czasie Rada Polityki Pieniężnej dwukrotnie podwyższyła te stopy po prawie dekadzie przerwy. No jest pytanie, czy ten poziom, który teraz mamy, czyli wzrost z 0,1 do 25 stopy, to już taki poziom, który może w pewien sposób realny albo psychologiczny co najmniej wpłynąć na te dwie kluczowe grupy osób, które kupują mieszkania, czyli nabywców na własne potrzeby i tych o zacięciu inwestycyjnym bardziej. A jeśli nie, to jaki według Pana byłby ten poziom stóp, który rzeczywiście można by było już uznać za taki czynnik, który ma wpływ na popyt taki znaczący?
No i tutaj ważne jest właśnie to rozgraniczenie tych dwóch grup klientów, <clears throat> to znaczy popytu konsumpcyjnego, czyli osób, które kupują na własne potrzeby, i popytu inwestycyjnego. Jeżeli chodzi o klientów, którzy kupują na własne potrzeby, czyli ten popyt konsumpcyjny, no to wydaje się, że wzrost stóp do 1,25 czy nawet nieco wyższy nie zahamuje istotnie tego popytu. On może spowodować taki trochę psychologiczny efekt, to znaczy, że klienci będą finansowali większą część zakupu wkładem własnym, jeżeli mają zgromadzone oszczędności, a mniejszą część kredytem. No bo dopóki kredyt był bardzo tani, no to troszeczkę mogliśmy obserwować takie zachowanie większej chęci zakupu na kredyt. Natomiast jeżeli chodzi, dlaczego to nie wpłynie? Banki, wyliczając zdolność kredytową, zachowują pewien bufor, także podwyżka stóp z 0,1 do 1,25 czy nawet do 2 czy 3% de facto nie obniża zdolności kredytowej klienta.
Natomiast w przypadku popytu inwestycyjnego to tutaj uważam, że podwyżki stóp procentowych mogą zahamować takie zainteresowanie. Dlaczego? Pomimo że popyt inwestycyjny jest utożsamiany raczej z zakupami gotówkowymi. Głównie dlatego, że inwestor, kupując spekulacyjnie, czyli z zamiarem odsprzedaży w krótkim terminie, no w tej chwili musi się liczyć z tym, że ceny mieszkań niekoniecznie będą w takim silnym trendzie wzrostowym i że jakby liczba kupujących też może się troszeczkę zmniejszyć, to znaczy kupujący też mogą oczekiwać, mogą troszkę zwlekać, wahać się, oczekiwać może właśnie spadku cen mieszkań, więc nie będą tak w kolejce ustawiali się po mieszkania i może być trudniej wyjść z takiej inwestycji. Także taki inwestor myślący krótkoterminowo musi się dwa razy zastanowić, czy aby to jest na pewno dobra inwestycja. Jaki poziom zahamowałby popyt konsumpcyjny? No myślę, że dopiero taki poziom właśnie 4, 5 i więcej procent mógłby istotnie wpłynąć na takie silne zahamowanie, zatrzymanie popytu konsumpcyjnego.
Tu już Pan poruszył wątek cen mieszkań, one rosną z roku na rok, tak samo jak sprzedaż mieszkań rosła w tych latach przed pandemią, no ale w 2021 to pierwsze półrocze to były wręcz rekordowe poziomy, jeśli chodzi o liczbę sprzedanych mieszkań. I teraz warto się zastanowić, co dalej z tymi cenami. Oczywiście wszyscy patrzą na to, jak one nominalnie wyglądają i to są coraz, coraz wyższe w relacji do historycznych wyników poziomy, no ale też warto spojrzeć na tak zwaną siłę nabywczą. I zazwyczaj przy takich analizach bieżącą sytuację się odnosi do tego szczytu hossy poprzedniej, lata 2006-2007, kiedy te mieszkania drożały, można powiedzieć, z minuty na minutę i to się odrywało od siły nabywczej. Teraz się wskazuje, że nominalnie te ceny są wyższe, ale można kupić sobie więcej metrów kwadratowych za przeciętne wynagrodzenie. A w waszym niedawnym raporcie zrobiliście nawet takie porównanie, że Dziś, mierząc siłą nabywczą, jest taniej nawet niż w 2012, kiedy mieliśmy ten dołek cenowy. Czy zatem jest jeszcze perspektywa podnoszenia cen? Jest to pytanie zasadne, ponieważ rosną cały czas koszty wykonawstwa, a to deweloperzy wskazują głównie jako ten driver wzrostu cen, a nie na przykład to, że chcą mieć wyższe marże.
Tak, odnoszenie się do sytuacji z 2007-2008 roku jest to odnoszenie się do jakby trochę innej sytuacji, bo wtedy de facto mieliśmy chyba sytuację z bańką, to znaczy ten popyt był mocno pompowany, on był mocno nakręcony kredytem. No wówczas łatwiej było uzyskać kredyt, też kredyty były łatwiej w tym sensie, że jakby zdolność kredytowa była wyliczana w oparciu o dłuższy okres. Mogliśmy uzyskać finansowanie chociażby we franku szwajcarskim czy w euro, czyli w walutach, gdzie to oprocentowanie było niższe niż w złotych, także jakby mieliśmy troszeczkę takie no, udogodnienia przy wyliczaniu tej zdolności kredytowej. Klienci mogli sobie na więcej pozwolić, mimo że relacja wynagrodzeń do cen mieszkań była wtedy no, znacznie mniej korzystna niż jest teraz. Jeżeli chodzi o taką dostępność mieszkań, czyli właśnie relację wynagrodzeń do cen mieszkań, no to w kolejnych latach ona się wyraźnie poprawiała. Poprawiała się dlatego, że wynagrodzenia rosły relatywnie szybko, natomiast ceny mieszkań do 2012-2013 roku, po tym szczycie w 2008 spadały. Potem nastąpiło pewne odbicie cen mieszkań i taki silny trend wzrostowy ukształtował się dopiero po 2016 roku. I tak naprawdę dopiero w 2019 mieliśmy odwrócenie tego korzystnego trendu, jeżeli chodzi o dostępność mieszkań. To znaczy dopiero od 2019 dynamika cen mieszkań przewyższała dynamikę wzrostu płac. I tak naprawdę być może już wtedy w 2020 mielibyśmy pewne do czynienia ze spowolnieniem popytu, ale no przyszła pandemia, przyszło silne obniżenie stóp procentowych i to de facto napędziło jeszcze sprzedaż. Warto podkreślić, że w kontekście tych rekordów sprzedażowych z pierwszej połowy 2021 mieliśmy dodatkowo jeszcze taką realizację odłożonego popytu trochę z drugiego kwartału 2020, kiedy mieliśmy twardy lockdown i no wtedy mieliśmy taką sztucznie wywołaną sytuację spadku sprzedaży mieszkań. Ten popyt został odsunięty na później i realizowany był w kolejnych kwartałach, dzięki czemu niskie stopy, ten Realizacja odłożonego popytu i pewnie parę jeszcze innych czynników, między innymi wzrost inflacji, który napędzał troszeczkę takie zakupy przezornościowe, że stymulowane, jakby motywowane tym, że chcemy kupować, bo chcemy chronić nasze oszczędności przed utratą wartości, no to to nakręciło sprzedaż w 2021, jeszcze w pierwszej połowie była ta sprzedaż wysoko, znaczy ona była rekordowa de facto. Co dalej? Co dalej ze sprzedażą, co dalej z cenami? Ponieważ teraz mamy kilka negatywnych czynników wpływających na poziom sprzedaży. To jest przede wszystkim podwyżki stóp procentowych. Druga sprawa, które, jak powiedziałem, zahamują przede wszystkim popyt inwestycyjny. Druga sprawa to jest zaostrzenie zasad wyliczania zdolności kredytowej przez rekomendacje S od lipca. Ta zdolność kredytowa jest wyliczana w oparciu o 25-letni okres, wcześniej było to 30 lat, czyli to jest takie no, troszkę utrudnienie w finansowaniu zakupów kredytem. No i ta cały czas niekorzystna relacja już teraz tempa wzrostu płac do tempa wzrostu cen mieszkań. Wydaje się, że powinna powodować spadek sprzedaży w drugim półroczu 2001 i pewnie w 2022. Jeżeli chodzi o ceny, tu mamy jeszcze dodatkowy niekorzystny czynnik, znaczy niekorzystny, zależy czy dla kupującego, czy dla sprzedającego, negatywnie wpływający na ceny, a mianowicie prawdopodobny wzrost podaży mieszkań na rynku. Widzimy już w tym momencie w statystykach dużą liczbę rozpoczynanych nowych inwestycji, dużą liczbę uzyskiwanych pozwoleń na budowę i to znajdzie odzwierciedlenie w większej ofercie cen mieszkań w 2022 roku. W związku z tym ten 2022 i pewnie jeszcze kolejny rok to będą pewnie chudsze lata dla firm deweloperskich. No i tutaj było pytanie, czy to wpłynie na marżę, jak to wpłynie na marżę, jak to de facto, znaczy, czy firmy deweloperskie będą mogły odzwierciedlić w cenach, przerzucić rosnące koszty materiałów budowlanych na klienta. No pewnie przy tym słabnącym popycie te możliwości przerzucania rosnących cen materiałów budowlanych na konsumenta będą niższe, co de facto spowoduje spadek marż u deweloperów.
Tutaj przytoczył Pan statystyki GUS o pozwoleniach, o ruszających projektach. Te statystyki potrafią być zwodnicze, ponieważ w skali kraju oczywiście te wartości rosną, ale jak się spojrzymy głębiej, to jest tak, że cały ten boom jest ciągnięty przez małe miasta, a w największych aglomeracjach jest jednak problem z dotrzymaniem tej podaży względem popytu, a to właśnie przecież w tych miejscach operują ci najwięksi deweloperzy. Czy był jakiś prosty sposób, który mógłby pomóc w zwiększeniu tej podaży mieszkań?
Myślę, że takim ważnym problemem, który powoduje, że mamy takie niedobory podażowe mieszkań w dużych miastach, to są problemy tak naprawdę z dostępnością gruntów. I to, na co zwracają uwagę firmy deweloperskie przede wszystkim w tym okresie pandemicznym, przedłużające się procedury administracyjne. Jeżeli chodzi o tą niedostępność gruntów, to najczęściej firmy deweloperskie takim popularnym rozwiązaniem tego problemu, coraz popularniejszym, są procesy konsolidacyjne na rynku deweloperskim i tutaj, jeżeli chodzi o tych dużych deweloperów, czyli popularne stało się przejmowanie firm, które dysponują solidnym bankiem ziemi albo mają zaawansowane inwestycje w trakcie realizacji, po to, żeby no, głównie przejąć ten bank ziemi czy te zaawansowane inwestycje, które przy wciąż wysokim popycie no, można łatwo sprzedać, czy szybko sprzedać na rynku. I to jest oczywiście fakt, że w tych dużych miastach troszeczkę mniej się buduje, ale to też wynika z pewnej zmiany preferencji klientów i to też analizowaliśmy, że w okresie pandemicznym popyt też troszeczkę przeniósł się poza granice dużych aglomeracji, na przykład do powiatów otaczających duże miasta lub też wręcz do regionów takich no, niekojarzonych dotychczas z jakimś mocno zintensyfikowanym budownictwem mieszkaniowym, w szczególności regionów o jakichś wyjątkowych walorach przyrodniczych albo regionach cechujących się walorami turystycznymi. Także to z jednej strony są pewne ograniczenia podażowe, ale też zmieniające się preferencje kupujących.
Preferencje mieszkaniowe mogą być też takie, że kupujemy sobie na własność albo wynajmujemy. I tutaj do gry wkraczają fundusze PRS, które w ostatnim czasie nie mają zbyt dobrej, może nie prasy, ale opinii, w takim sensie, że często zarzuca się im to, że kupują hurtowo mieszkania, więc zmniejszają tą i tak wątłą podaż, no i ceny idą w górę. Jaka jest Pana opinia na temat aktywności funduszy PRS? Czy to jest bardziej coś, co stabilizuje rynek i działanie deweloperów, czy jednak jest to ten czynnik niepokojący?
Jeżeli chodzi o fundusze PRS, to w tej chwili to jest, one mają niewielki udział w rynku. To znaczy w tej chwili mamy około 6 tysięcy lokali na rynku, które funkcjonują w ramach wynajmu instytucjonalnego i tutaj są to głównie, mamy dwóch liderów na rynku, czyli Fundusz Mieszkań na Wynajem Banku Gospodarstwa Krajowego oraz Resi4Rent. I w całym zasobie mieszkaniowym no to jest 6 tysięcy versus 15 milionów mieszkań, tak? Czyli to jest tak naprawdę kropla w morzu. Natomiast fundusze są mocno zainteresowane polskim rynkiem najmu, ponieważ ten rynek wydaje się atrakcyjny ze względu chociażby na rentowności uzyskiwane na rynku najmu, które sięgają około 5% wobec 2-3% uzyskiwanych na rynkach Europy Zachodniej. Dodatkowo w Polsce dosyć szybko rosną stawki najmu względem innych krajów. To jest, myślę, spowodowane tym, że mamy cały czas pewne niedobory mieszkań na wynajem. Przez wiele lat te mieszkania takie na wynajem to były takie troszkę mieszkania zdekapitalizowane i dopiero w okresie ostatnich kilku lat jakby możemy mówić o takim w pełni profesjonalnym, profesjonalizującym się powiedzmy rynku najmu. No i te fundusze PRS zapewne chcą wykorzystać ten niedobór, tę lukę na rynku i zaproponować wynajmującym, czyli głównie studentom, imigrantom oraz młodym pracującym z dużych miast, możliwość wynajmowania mieszkania na krótki okres, czyli na przykład na krótszy i na dłuższy pewnie tak samo, aczkolwiek no, pewnie te umowy są najczęściej zawierane na okres około roku. Czy aktywność tych funduszy może stabilizować, destabilizować rynek? No ona na pewno wpływa na zwiększenie płynności na rynku. Jak wpłynie na ceny? No Na pewno fundusze kupują po cenach, nazwijmy to hurtowych, czyli niższych niż kupuje klient indywidualny. Natomiast no, w sytuacji pogorszenia koniunktury no, mamy dodatkowego gracza na rynku, który podtrzymuje poziom cen, który no, jest też jakby jest stroną popytową, więc no, w tym kontekście jest to czynnik raczej bardziej, powiedziałbym, stabilizujący niż destabilizujący.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Wojciech Matysiak, szef zespołu analiz rynku nieruchomości w PKO BP.
Dziękuję bardzo.